Cześć, witajcie na naszym kanale DadSon kropka p l. Dzisiaj jest sklep Fortnite. Dzisiaj jest piątego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego, czyli niedziela. Czy ktoś już wstał? Komuś się chce wstawać? Jest godzina dziesiąta trzydzieści siedem, jak to nagrywam. I dopiero się obudziłem. Piszcie w komentarzach, której wy wstajecie w weekendy. Bo ja normalnie wstaję już piątej, szóstej, więc no, można się dzisiaj wyspać. Dobra, nie przedłużamy. Dzisiaj wesprzyj twórcę DadSon kropka p l, zostaw suba, łapę w górę, bo dużo osób ogląda, a mało kto subskrybuje. Sorry, ale jestem mega zmęczony, niewyspany, więc okej, zaczynam. Ale nie wiem, co było wczoraj, bo Janek wczoraj nagrywał, więc jeśli będzie jakaś powtórka, to sorry. Mamy na samej górze szturmowca. E, oczywiście z oryginalnej trylogii elitarnego szturmowca wyspecjalizowanego w technikach szpiegowskich. Mamy go też oczywiście w stroju Lego. Lego serii Gwiezdnych Wojen. Oczywiście mamy malowanie i lecimy dalej. Co tu jest? Rozmontowane C trzy P O. Jako plecak sobie tu siedzi. Jak widzicie, nie jest cały. Zestaw Lucas Dagobah. Dobrze czytam. Jest to bohater szkolny pod czujnikiem okiem mistrza Jedi. Jeden Jedi. Dobra. W dwóch wersjach macie. Dobra, lecimy, nie będę się e, poniżał. I robił tutaj. Ok, mamy Jodę w plecaku. Super laska Jody też jest. E, mamy tak. Taką fajną emotkę. Mamy zestaw Lando. W wersji Lego. Śmiesznie wygląda. Ok, mamy plecak. Makieta miasta. Makieta miasta w chmurach. Mamy też wibrotopór. Wibrotopór. Dobra, muszę sobie codziennie kupić. Mam zestaw bez kar. Oczywiście teraz mamy od trzeciego maja, tak, Gwiezdne Wojny w Fortnite. Dobra, lecimy dalej. Han Solo i Le-, Leia. O. W trzech wersjach. Zwłaszcza to dzień wygląda. Krótko, nie mogę teraz. O, tak wygląda w Lego. Tak jest gwiezdny plecak Sokoła. Tu jest Leia Organa. Jaka ładna, zobaczcie. No tutaj trochę jeszcze inna księżniczka. Rebeliantka, ikona. Oryginalna trylogia, rozdział trzeci, czwarty sezon. O, Leia. No i mamy plecak. Mamy pikę. I mamy wibrokostur. <laughs> Wibrokostur. Dalej, szturmowiec. Oczywiście jest. Jeszcze nie grałem w tym, po tym update'cie Fortnite'a. Boba. Emotka.
Wersja Lego. Plecak rakietowy. Kilof. I statek. Lotka. O, statek fajny. Dobra, dalej. Zestaw Skywalker. Reya. Rey, nie Reya. Dobra, mam zakon Jedi, plecak. Mamy film. Lego. Ruch oporu. Żołnierz Sithów. I mamy plecak blaster żołnierza Sithów. Co dzisiaj najlepsze, no? Co tutaj mówić, no Lego, no. Mamy pokój, porządek, zestaw. Eee, kij, kilofów, e, wibrokos i pał, pałek. Mamy też e, lotkę myśliwca. Mamy też lotkę takiego pojazdu kosmicznego, jak widzicie. Ciężko wybrać normalnie. Żołnierz Sithów oddzielnie też możecie kupić te zestawy. Dalej, co mamy? Kylo Rena. Jezu, bakater mam jakiś. Od grania. Gry. I nie wychodzenia z domu. Nie żartuję. Dobra, Azori. Dobra, ciemna strona, emotka. Chciałem sam pokazać. Ha. Kciuki w górę. Tak. Każe obyczaj.
Każe obyczaj.
I mały śmigacz. Nie, no dobra, rozumiem. Zestaw, y, jeśli chodzi o muzyczny, to taki tu mamy. Jest też ścieżka. Kolekcja Lego. Rebeliancka sypialnia. Wszystko w, w stylu, jak widzicie, Star Warsa. Star Wars całkowicie przejął Fortnite'a. Ale jest też to, co było ostatnio, czyli koszykówka, zestawy. Jeszcze jest N F S też jest zestaw, jest kolejna koszykówka, jest zestaw morskie głębiny. Ja nie pamiętam, ale chyba u Janka to było na kanale. Bultornica, plecak, głębinowy niszczyciel. To było co? Głębinowa dominatorka, muszla tlenowa, klozetowa, kilof kraken, Nautilus, coś tam, jakiś robal. Oddzielnie albo dwa tysiące. I zestaw wilki morskie i bukaniar. To chyba nawet było też. Ja to nagrywałem, ale lecimy dalej. Ambitnie.
From a youngin', all I ever had was big dreams. I was trying to be a boss since I was fifteen. Son, I'm not a day.
Sterling. To też już było, bo to było razem chyba z, z miodną tancerką. Podsłuch. Krakerka. Opłot plazmowy. Srebrny młot. Miodna tancerka. Dalej. Ogar wojny.
Ogar wojny. Walkiria. Mroźna skrzy... coś tam. Anielica też już była. Nota. E, Pajęczy rycerz. Trząsław. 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 Trząsław ma plecak i ma jeszcze wycinkę. Trząsława. O, zestaw atak szczurów. Ciekawe. Atak szczurów, Kamisia. Jest też Kamisia z szczur. A jak właśnie, to ja może wam fotę. Jak to ja mam ktoś został do tego momentu, to mogę wam wrzucić fotę na Insta, jak szczura złapałem ostatnio. Znaczy sam się złapałem. Foto na Insta będzie, zaraz wrzucę nawet. Po filmiku, albo przed. Jak ktoś dotrwał do tego momentu, chce zobaczyć szczura, to na, na naszym Insta. Dobra, zostań zadań awansu Preseusza. Dopalacze, szybkość samołu, koło. I co tam dalej? Zestaw Centino, czyli nowe pojazdy są. Minęło mnie to, widzicie, jeden raz sklepu nie mieć już. Już coś nowego. Byli, to też jest sprzęt, to też jakieś nowe. Ścieżki. Dobra, dalej. To już wszystko było. Dobra, nie przedłużamy, zostawcie łapę w górę. Szczura na Insta wam wrzucę. Elo, no co dzisiaj najlepsze? No, no i chyba to. Bo podoba mi się żołnierz. Elo.